O, dobra, zamknięty, chyba pies nie wylezie. Yy, witam wszystkich z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcinek naszej serii Od Komuny do Fortuny. Jak widzicie, nowy nabytek, właśnie od sąsiada wyjechałem. Yy, talerzóweczkę dałem za nią dwa czterysta, więc w miarę ładna cena. Ale co, jedziemy sobie, bo trzeba przetalerzować pole przed siewem. No i postanowiłem, że sobie zamiast agregatować tam tę trawę, to sobie ją potalerzuję, żeby wiecie, te resztki, znaczy tę trawę, te, wiecie o co mi chodzi, te resztki po żniwna dokładnie pociąć i tak dalej. Yy, też, że to taki trochę ugór tam był, to tym bardziej, bo chcę tam yy, zasiać właśnie trawę, tak jak mówiłem. A muszę się śpieszyć, bo już powoli zboże dojrzewa. Pewnie za jakieś dwa odcinki już będziemy kosić. Mm. No tak, pewnie posiejemy tę trawę, jak trzeba będzie kosić. Ale mam nadzieję, że się w miarę wyrobimy, żeby nam się nie zbiegło. Trochę mam przypchany nos i możecie to słyszeć, ale niestety. A, damy sobie hashtag, dawno nie nagrywałem, zapomniałem o tym. Hashtag... Hashtag talerz. Ówka. Hashtag talerzówka. To ja przypnę ci serduszko. Pojadę sobie od tej strony. Hashtag talerzówka, a ja ci przypinam serducho. Aż strach się bać, jak ona działa. O, muszę cały czas podnośnikiem wachlować, bo inaczej to nic z tego. Mam nadzieję, że chociaż z górki podjechać będę mógł. Mm. Troszkę ciężko ma. Czyli tak jak mówiłem, trzeba większy ciągnik. Jak najszybciej. Myślę, że możecie w sumie pisać komentarze, czy po żniwach mam już większy ciągnik kupywać, czy nie. Czekajcie, zrobię sobie test. O. Podjadę sobie z górki zjechać. Zobaczę, czy to sprawa tego, że pod, pod górkę, czy o co tu chodzi, bo jeżeli pod górkę, to po prostu będę inaczej talerzował. Trochę bardziej pracochłonnie. Dobra. Powiedzmy, pojedźmy sobie tu.
Jak to ta talerzówka ma za dużą mo- e, wymaganą moc. Ale jakoś powoli sobie idzie. Na blokadzie. No taki trochę dzisiaj nudniejszy odcinek. Jak sobie z dwa razy przejedziemy, to będzie sukces. Dobra. Lecimy sobie. No taki troszkę żmudniejszy ten odcineczek. Ale niestety takie też trzeba. Ogólnie te polowe są na razie najnudniejsze, bo tu nic ciekawego się nie dzieje. Poczekajcie, zaciągnął trochę. No dawaj, Malina, wierzę w ciebie. Ile my na godzinę jedziemy? Pięć, czyli do jutra może potalerzujemy. W sumie sąsiad może by pomógł. Ja już go tam nie chcę fatygować. <clears throat> Sorry, serio się chory robię. Co najgorsze, ferie mi się kończą dzisiaj. Znaczy nie, jutro. Więc w tym jest lipa. Ale trzeba przeżyć. Wy to powinniście, wy powinniście to obejrzeć w sobotę. Jak wam to nagram, zaraz wam to wrzucę. I na czternastą będzie odcinek. Przynajmniej taką mam nadzieję. Kurwa, brzmi jakbym miał płakać zaraz, nie? Bo mi się jakoś tak... <clears throat> Halo, halo? Ale jest to samo. <laughs> No trochę zaczynam chyba chorować z tego co widzę. A to się okaże na dniach. Odcinków nie było trochę z mojego lenistwa, trochę z tego, że się wziąłem za modelowanie i tym podobne. Więc proszę, wybaczcie mi. Hmm. Może miałem tego bizona zrobić jobanego. No, może przysiądę dzisiaj, ale nic nie obiecuję. No, w sumie fajny prezent by był na koniec ferii dla niektórych. Tak jak dla mnie. W lutym pewnie będzie troszkę mniej odcinków, bo czeka mnie kochana... Czy w sumie to nie poprawka, muszę dwie kartkówki zaliczyć z Majzy. Wow. O. Wow.
To ciekawie się tam bawicie. No dobrze, to jest, że to jest bez tego modu zakopywania się, nie? No dobra, dawaj, rozpędzaj się powoli. Dobra, przycisnąłem mu w palnik i jakoś tam się powoli zbiera. Ale poślizg jest mega. No dawaj, malina. Co wy na to, żeby na wiosnę kupić jakiś większy ciągniczek? Yy, bo jestem za. Na przykład do sześćdziesiątki zamontować tura. Bo to tak nie ma sensu zbytnio. Jak widzicie, jak się buguje, to naprawdę nie ma sensu. Czy buguje się, no po prostu ma za mało mocy. Chociaż w realu dałoby radę z talerzówką jeszcze pod górę, to tam mogłoby jęczeć. Ale tak jak jechałem tam na prosto, na luzie. Nie wiem, czy u mnie w realu taki... Nie. W sensie chyba rozstaw ma taki sam. Tylko że u mnie jest dwuwałowa. Ma w sensie dwa wały talerzowe, nie? One są dość długie. Jest chyba masywniejsze niż ta. Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj. O, nie ma się chyba męczyć, co? Czy jakoś po ściernisku to szedł, a po orce to tak średnio mu to idzie. Ale niestety. No dawaj. Chyba będzie trzeba zbastować. Przejadę sobie jeszcze w tamtą stronę i zjadę na gospę. Nie wiem, najwyżej... Najwyżej coś tu ogarnę. Jakiś agregacik od sąsiada i tym agregacikiem, albo pożyczę ciągnik i stalerzuję. No sześćdziesiątka niestety sobie nie radzi. No zaraz ten, zaraz uszczelki pójdą, korba bokiem wyleci i się skończy. No dawaj. W realu to mi się tak buje do przodu i do tyłu na krześle. Ale tutaj nic z tego. O, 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 o. Ale to by było ciekawie z tym modem do zakopywania się. Żebym sto razy siedział, nie?
Jak ona z obrotów schodzi. Ale powoli jakoś sobie może damy radę. Nie no, trzeba będzie brać ciągnik od sąsiada, pożyczyć tego armatraka i potalerzować. Tam z tym armatrakiem to pół godziny i potalerzowane całe pole. Więc luz. sześćdziesiątka to dwa dni bym musiał jeździć. No niestety. Niestety, niestety. Trzeba coś większego inwestować. Jakiś widz mi pisał, żeby Fenda dziewięćset osiem czy osiemset osiem L S yy, inwestować. Jeszcze powiem, że fajny ten ciągniczek. I chyba sobie kupimy po sześćdziesiątce następny właśnie takiego następcę to właśnie takiego yy, Fenda. No tam ma chyba siedemdziesiąt koni. A jak nie, to jakiegoś Ursusika dziewiętnaście czternaście, coś tego typu. Bo też są fajne. Tylko żebym chciał odrestaurowanego, a nie jakiegoś rzempa. O, gęsi pozdrawiają. Dobra. Wow. A jak one się drą, to jebaną mordę. Nic mi nie chce dawać nagrywać. A i dziękuję za cztery trzysta, za siedem, za sześć trzysta subów. Bardzo serdecznie dziękuję i za to hashtag widzowie najlepsi. Dajecie, przypinam wam serduszko. No brakuje dokładnie siedmiu subów do sześciu tysięcy trzystu. Więc bardzo fajnie. Wbiliśmy przez ile? trzy dni, cztery, trzysta subów. Więc to naprawdę idzie teraz w ekspresowym tempie. A jeszcze przez dwa dni nie było odcinka, to, to trochę gorzej wpływa. I przyrosty mam na poziomie osiemset pięćdziesiąt sześć miesięcznie, czyli no dobre, dość. Zobaczymy. Może się uda wbić dziesięć tysięcy do końca yy, tego roku. Chociaż myślę, że możecie wbić to dlatego, że teraz na zimę się rozkręcę w miarę, ale jednak dziesięć tysięcy taki maks, więcej nie wbijecie, dlatego że na wiosnę są prace polowe, czyli mnie będzie mniej, ale nawet jak coś dla was nagram, to was będzie mniej do oglądania i ten kanał się tak zatrzyma trochę. Tak jest zawsze, wiosna, lato.
Jeszcze wiosną tak średnio, ale w lato to jest taki spadek tego wszystkiego. Dopiero trochę na jesień to wraca. Ja taki boom mam teraz właśnie w lutym. Ale co? Koniec tego pitolenia. Ja chyba zaraz lecę. No, lecę do domciu. Jeszcze się z wami przejadę w sumie. Zaraz skończę nagrywanie. Ta linka tu leży zabłądzona. <sighs> Ale niech leży. Jadę do domciu i jadę pożyczyć od sąsiada traktor. Możecie w sumie pisać, czy chcecie taki odcinek, jak ja sobie talerzuję tym ciągnikiem tego sąsiada, czy nie. <coughs> Przepraszam. Sorry. Właśnie mieliście, właśnie ogłuchliście przez to, ale sorry. Co, zajedę sobie na farmę. Możecie pisać, czy chcecie, jak talerzuję sąsiada ciągnikiem, czy nie. Czy mam to poza odcinkiem zrobić i w następnym siewy, czy właśnie to talerzowanie. Ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka. Cześć i papa. Elo. Spojrzałem na klawiaturę i wyjechałem takie gówno. Dobra, cześć.